Zdezynfekuj opuszkę palca. Poczekaj, aż wyschnie. Zdejmij końcówkę nakłuwacza. Dociśnij do opuszki i mocno wciśnij przycisk. Pamiętaj, masz tylko jedną próbę. Usuń sterylnym gazikiem pierwszą kroplę. Wyciśnij dużą kroplę krwi. Powoli pobierz całą kroplę krwi do pipety. Nanieś jedną kroplę krwi na okienko testowe tak, aby całe było czerwone. Powtórz procedurę wyciskania i pobrania krwi, jeżeli nie udało Ci się zabarwić całego okienka płytki na czerwono. Do tej samej pipety pobierz cały bufor z próbówki. Dodaj 4 krople buforu do tego samego okienka testowego. Odstaw na 10 minut i odczytaj wynik. Nie odczytuj wyniku później niż po 20 minutach.